Gdy po raz pierwszy będziecie logowali się do aplikacji po założeniu konta, to zobaczycie okienko z informacjami do uzupełnienia. Są one potrzebne do podpisania umowy powierzenia przetwarzania danych osobowych. Jest to oczywiście związane z wymaganiami RODO i dopiero po uzupełnieniu wszystkich informacji i zgodzie na powierzenie i przetwarzanie danych będziecie mogli przejść dalej. Tak jak widzicie, ja już mam te wszystkie informacje uzupełnione, więc teraz wystarczy tylko wyrazić zgodę, zaznaczając ten checkbox i kliknąć przycisk Zapisz. Dane do RODO wpisujemy tylko raz, natomiast jeżeli później okaże się, że gdzieś tam popełniliście literówkę, to oczywiście można te dane edytować, ale sami tego nie zrobicie. Będziecie musieli zwrócić się do naszego działu obsługi klienta, aby na chwilkę dla waszej firmy odblokować te dane do edycji. I to jest bardzo ważne, ponieważ w tym czasie żaden z waszych pracowników nie będzie mógł logować się do aplikacji. Dane do RODO muszą być zaakceptowane, aby można było korzystać z Asari. Więc warto zrobić to od razu, poprawić tą literówkę, kliknąć zapisz i przywrócić aplikację dla całej swojej firmy. Oczywiście kontakt do naszego działu technicznego znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Po kliknięciu przycisku zapisz możecie teraz swobodnie poruszać się po całej aplikacji. Przejdźmy najpierw do panelu administratora. W tym celu kliknijmy na swoje inicjały w górnym prawym rogu. Następnie wybierzmy opcję ustawienia. To właśnie w tym miejscu znajduje się panel administratora, który odpowiada za większość konfiguracji w systemie. Za pomocą tego panelu będziecie mogli zmieniać i dopasowywać Asari do potrzeb waszej firmy. Dlatego zalecamy Wam, abyście Wy jako właściciele lub administratorzy Asari w waszej firmie, czyli specjalnie wyznaczone do tego zadania osoby, miały tylko dostęp do panelu administratora. Nie należy dawać dostępu do panelu administratora wszystkim pracownikom firmy, ponieważ po prostu tutaj możecie zmieniać różne ustawienia dla całej swojej firmy w obrębie aplikacji Asari. I to właśnie ten panel omówimy w ramach całego tego szkolenia, dlatego przejdźmy teraz do kolejnego materiału.